Cześć, tu Mateusz Mikulak z footgoltv. Już w najbliższą niedzielę czeka nas wielkie starcie Tottenhamu z Chelsea. Zapraszam Was na zapowiedź tego meczu.
Z kodem sport sześćset zgarniacie freebet o wartości sześćdziesięciu złotych na stronie BETFAN. Link znajdziecie w opisie.
Tottenham to zespół, który wraz z Brentford jest drużyną póki co zdobywającą najmniej bramek w top dwanaście tego sezonu Premier League. Mowa tu o trzech trafieniach. Dokładnie taka sama liczba. Trzy widnieje przy ich statystyce goli straconych. O tym, jak wymagające będzie dla nich spotkanie z Chelsea, najlepiej świadczy fakt, że The Blues w bieżącej kampanii dotychczas zdobyli trzy razy więcej goli od Kogutów i trzy razy mniej stracili. Rzecz jasna, na tę statystykę dziewięciu strzelonych goli zapracował przede wszystkim Romelu Lukaku. Belg w ostatnim meczu z Aston Villą wykorzystał więcej niż powinien. Koledzy wykreowali mu zaledwie dwie okazje. Rosły napastnik w sumie te dwa strzały zamienił na dwa gole. Jest absolutnie najniebezpieczniejszą postacią ekipy Tuchela i czynnikiem, który pozwala marzyć fanom The Blues o triumfie w całych rozgrywkach. W minionym sezonie Londyńczycy na podstawie wypracowanego X G powinni zdobyć dziewięć goli więcej. Pod tym względem byli najgorszym zespołem w lidze, byli kompletnie nieskuteczni pod bramką rywala. Pod wodzą Tuchela w ubiegłych rozgrywkach zanotowali zaledwie dwadzieścia pięć trafień w dziewiętnastu spotkaniach. Po przyjściu Lukaku ich statystyki prezentują się kompletnie inaczej. Aktualnie mają nadwyżkę trzech goli w stosunku do wypracowanego X G. W tej statystyce skuteczniejsi są od nich tylko gracze Manchester United i West Hamu. Efekt Lukaku zadziałał od razu, dlatego pierwszym zdarzeniem, które uwzględnię w moim zakładzie w funkcji Bet Builder, będzie bramka belgijskiego napastnika. W minionym sezonie Serie A Lukaku był utrapieniem drużyn z Półwyspu Apenińskiego. Nawet jeśli nie zdobywał goli, to kreował okazję dla kolegów. Tylko w trzech meczach przeciwnicy dali sobie radę z wyłączeniem go z gry. Mowa tu o domowych starciach z Atalantą i Hellasem oraz wyjazdowym meczu z Udinese. W sumie w tych trzech spotkaniach oddał zaledwie jeden strzał. Jak tym ekipom udało się powstrzymać rosłego napastnika? Przede wszystkim każdy z tych zespołów grał trójką środkowych obrońców. Dzięki temu jeden z zawodników z tej trójki mógł skupić się na ciągłym pilnowaniu i uprzykrzaniu życia Lukaku, a pozostała dwójka wciąż zapewniała stabilną obronę reszcie drużyny, nawet jeśli Lukaku wyciągał kryjącego go piłkarza z pozycji, na przykład schodząc niżej. W przypadku Atalanty tym graczem, który go pilnował, był Berat Djimsiti, mierzący ponad sto dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu. Bardzo silny defensor. Przy każdym podaniu do Lukaku próbował zabrać mu pierwszą piłkę. Bardzo skutecznie wyłączył Lukaku z gry. W Tottenhamie taką rolę mógłby pełnić rezerwowy Joe Rodon, który również dysponuje świetnymi warunkami fizycznymi. Walijczyk pojawił się w ostatnim meczu na boisku po tym, gdy Eric Dier doznał kontuzji. Natomiast jeśli chodzi o Hellas, to główną taktyką na powstrzymanie Lukaku było zniechęcenie Belga do gry poprzez stosowanie ciągłych fauli. W sumie ekipa z Werony aż pięć razy nieprzepisowo potraktowała rosłego napastnika. W żadnym innym meczu Serie A Lukaku nie był tak często faulowany. W tym spotkaniu ówczesny atakujący Interu nie oddał na bramkę rywala ani jednego strzału. Oczywiście Lukaku nie jest jedynym zmartwieniem Kogutów przed nadchodzącym meczem. The Blues słyną także z żelaznej defensywy. W tym sezonie we wszystkich rozgrywkach tracą tylko jedną bramkę na pięć rozegranych meczów. W minionym sezonie byli po Manchesterze City najlepiej broniącym się zespołem w Anglii. Po przyjściu Tuchela stali się bezkonkurencyjni w tej materii. Na przestrzeni dziewiętnastu meczów stracili tylko piętnaście goli i zachowali jedenaście czystych kont. Tak więc dodatkowym zdarzeniem, które umieszczam w BetBuilderze, jest to, że Tottenham nie będzie w stanie strzelić gola w tym spotkaniu. Na koniec jeszcze dokładam wygraną Chelsea w tym meczu. Tak prezentuje się mój cały zakład złożony z omówionych dzisiaj zdarzeń. Dzięki temu otrzymujemy kurs cztery przecinek czterdzieści. Napiszcie w komentarzu, jakie są wasze typy przed tym spotkaniem. Ponadto zachęcam Was do subskrybowania kanału, a także dołączania do grupy Nie Grasz, Nie Wygrasz. Przypominam o kodzie sport sześćset, przy użyciu którego na stronie BETFAN otrzymujecie darmowy zakład o wartości sześćdziesięciu złotych przy wpłacie co najmniej pięćdziesięciu złotych, czyli na start macie co najmniej sto dziesięć złotych. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.